Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej objawienie świętego Jana, cechy Kościoła i dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, za co chwali Pan Jezus swoje kościoły. I to w takim kontekście, kiedy o tym będę czytał, to chciałbym Was zachęcić, żebyście się zastanowili, za co Wy chwalicie swoje kościoły, co dla Was jest ważne w Waszych kościołach. No i żebyście się zastanowili, czy rzeczywiście naśladujecie Chrystusa w swoich kryteriach, które wybieracie dla waszych kościołów, czy też może, no właśnie, czy też może ulegacie jakimś innym skłonnościom w waszych sercach, co innego uważacie za istotne. I oczywiście niekoniecznie muszą to być rzeczy grzeszne, ale myślę, niezależnie od tego, jakbyśmy nie oceniali tych kryteriów, które mamy, innych niż właśnie te, które są objawione, no to na pewno te objawione muszą być ważniejsze. To na pewno te objawione muszą być tym, co rozstrzyga o tym, dlaczego chodzisz do kościoła. Dlaczego to jest twój kościół, dlaczego jest ważny, dlaczego jesteś dumny, dumna, dlaczego ci się podoba, dlaczego go chwalisz, dlaczego jest to właśnie kościół, który przynosi ci chlubę, którym się cieszysz i o którym wiesz, że faktycznie należy do Chrystusa i Chrystusowi się podoba. A więc słuchajcie, list do zboru w Efezie. Znam uczynki twoje i trud i wytrwałość twoją. Uczynki, trud, wytrwałość. Wiem, że nie możesz cierpieć złych. No to ciekawy jestem, jak to w dzisiejszej perspektywie. Doświadczyłeś tych, którzy podają się za apostołów, a nimi nie są i stwierdziłeś, że są kłamcami. Popatrzcie, Panu Jezusowi się podoba, że Kościół potrafi stwierdzić, że ktoś kłamie. I to jest cnota, to jest dobre. Masz też wytrwałość i cierpiałeś dla mojego imienia i nie ustałeś. Mają wytrwałość, cierpieli dla imienia Jezusa, nie ustali. To jest to, za co jest chwalony zbór w Efezie. Smyrna. Znam twój ucisk i ubóstwo, lecz tyś bogaty i wiem, że bluźnią tobie ci, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, ale są synagogą szatana. Czyli zwróćcie uwagę, zewnętrznie Kościół w Smyrnie, biedny, no niebłogosławiony przez Boga, ewidentnie, uciskany, no jakoś nie potrafił się dogadać z tymi władzami. No i chyba mądrości im brakuje. A Pan Jezus mówi, ale jesteś bogaty. I wiem, że tobie bluźnią ci, którzy podają się za Żydów. Czyli tam ewidentnie musiał być konflikt, tam ewidentnie synagoga musiała po prostu uciskać Kościół. I co? <laughs> Pan Jezus mówi bardzo twardo, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, ale są synagogą szatana. Ja ciebie znam.
Ja wiem, że to nie jest twoja wina, ja wiem, że tak masz przejść. I przechodzisz. I super. I chwała Bogu. I właśnie będzie jeszcze gorzej. Diabeł wtrąci niektórych z was do więzienia, abyście byli poddani próbie, ale bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Pergam. Wiem, gdzie mieszkasz, tam, gdzie jest tron szatana, a jednak trzymasz się mocno mego imienia. Trzyma się mocno imienia Pana Jezusa, pomimo bałwochwalstwa, pomimo innych wartości, moglibyśmy powiedzieć, w społeczeństwie, tak dzisiaj, z dzisiejszego perspektywy. Nie zaparłeś się wiary we mnie, nawet w dniach, kiedy Antypas, mój wierny świadek, został zabity u was, gdzieś szatan ma swoje mieszkanie. Łatwo jest w sytuacji, kiedy ludzie ważni dla nas, cenni przywódcy giną, stwierdzić, że Boga nie ma, albo Bóg nie działa, albo to wszystko lipa. Łatwo. Oni tak nie stwierdzili i są za to pochwaleni. Tiatyra. Znam uczynki Twoje i miłość, i wiarę, i służbę, i wytrwałość. Uczynki, miłość, zwróćcie uwagę, też było wcześniej w Efezie, wiarę, służbę, wytrwałość. I wiem, że ostatnich uczynków Twoich jest więcej niż pierwszych, czyli się rozwijają. Jest dobrze. Są wierni, są stabilni, są ofiarni, są wytrwali. Sardes, znam uczynki Twoje, <laughs> masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. Bądź czujny i utwierdź, co jeszcze pozostało, czyli coś pozostało, co blisko jest śmierci. No, w zasadzie tutaj żadnej pochwały nie ma. Coś tam jeszcze zostało, ale w zasadzie nic. No ale spróbuj. Spróbuj coś z tym zrobić, Sardes. Filadelfia. Znam uczynki Twoje, oto sprawiłem, że przed Tobą otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć. Czyli uczynki są dobre. Zwróćcie uwagę, że w ogóle jakby weryfikacją jest służba, uczynki, trud, wytrwałość, miłość, wierność. I dlatego, że właśnie zna Twoje, jego uczynki w Filadelfii, otwarte drzwi, których nikt nie może zamknąć, bo choć niewielką masz moc, to jest też pocieszające, niewielką masz moc, jednak zachowałeś moje słowo i nie zaparłeś się mojego imienia. Zwróćcie uwagę, to, że ktoś jest wierny, nie zależy od tego, jaką ma moc, w sensie zewnętrznym, wpływy. No to jest kwestia wewnętrznego przekonania i po prostu wierności Chrystusowi. Dalej. Laodycea. Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący, obyś był zimny albo gorący. Nie będę tu wchodził, że tak powiem, w egzegezę. Generalnie najprawdopodobniej chodzi o to, że nie jest użyteczny po prostu, bo i gorąca woda, i zimna jest użyteczna, a oni są letni, czyli nic nie robią. Wydaje mi się, że jest super, bogaty jestem, wzbogaciłem się, niczego nie potrzebuję, a tak naprawdę są nędzarzami, biedakami, ślepymi i gołymi. Ale o tym jeszcze dzisiaj nie będę mówił, mówię o pochwale, pochwały tu raczej nie ma za bardzo. Podsumowując, to co było chwalone, myślę, że widzicie, co jest dla Was ważne w Waszych kościołach. Czy wierność, czy wytrwałość, czy służba, Czy to, że się nie zaparliśmy imienia, pomimo tego, że społeczeństwo nam podpowiada coś innego. Co jest ważne dla nas w naszych kościołach. Życzę Wam, żebyście sobie trochę o tym dzisiaj pomyśleli. Panie, bądź uwielbiony, bądź wywyższony. Daj nam być Tobie wiernymi, daj nam zachowywać właśnie posłuszeństwo Tobie, niezależnie od otoczenia. Daj nam usłyszeć to może też, tak jak do nich wprost mówiłeś, to i nam, Panie. I jeśli rzeczywiście tacy jesteśmy, jeśli potrafimy iść za Tobą, niezależnie od wszystkiego. Daj nam się tym cieszyć, że Tobie się to podoba, że to jest ważne dla Ciebie. I daj nam w tym wytrwać. Z Bogiem i do zobaczenia.